Rowerek, mój rowerek, jadę nim na spacerek. Z mamą, tatą poprzez las. Na rowerku spędzam czas.
No to ruszamy w trasę. Kolejna wycieczka. Tym razem chcę dojechać do miejscowości Wysoki Kościół. Kierunek Trzebnica. I właśnie mamy tramwaj. Nowiusieńki. Rzeka Odra. I pierwsza górska premia. Pierwsze 10 kilometrów zaliczone i tym samym opuszczamy granice miasta. Miejscowość Pasikurowice. Dawny cmentarz mieszkańców tej miejscowości. Cmentarz mocno zaniedbany, zarośnięty bogatą roślinnością, ale można wypatrzeć się między krzakami jeszcze nagrobków. Miejscowość Siedlec. 20 km zaliczone. Nad stawem chwila na odpoczynek. To to lubię. Było fajnie z górki, a teraz premia górska. Ciśniemy. Już kolejne 10 kilometrów i dotarłem do Wysokiego Kościoła.
Okna do Wrocławia. Piękny tu z Trzebnickich wzgórz. Widok się rozciąga w oddali. Ślęzę widać. A jedziemy bardzo ciekawą drogą rowerową, wyśmianą przez cały internet swego czasu, że schodów nie ma, tylko same poręcze. Ale cóż, dosyć fajnie się tędy jedzie. MiG-21. Kiedyś podstawa lotnictwa myśliwskiego, a dzisiaj jako reklama firmy oponiarskiej. To chyba nie moja prędkość, to chyba nie moja prędkość. A, tu ten z tyłu. A ja tylko 20. Czwarta dziesiątka zaliczona. Vis-a-vis siedzibę Aeroklubu. Budka dróżnika. Jeszcze z zeszłego roku coś tu było, a w tej chwili widać ogień szalał. A teraz jedziemy wałem nad Widawą. Powstanie tu park. Drzewa już są nasadzone. Piękne tereny nad Widawą. Bardzo fajnie się tędy jedzie. Las liściasty. Kilometrów dojechaliśmy nad Odrę. O, jaka brama! A przed nami most Rędziński. Przepiękna wantowa konstrukcja. Górska. Podjazd na most milenijny. Ślimakiem. A w oddali most Rędziński. Proszę, pojechał tramwaj niebieski po zielonym.
I to już by był prawie koniec. Trochę ponad 60 km rozmienione. Bardzo fajna wycieczka. Jeśli się podobało, proszę lajki, subskrypcje i do zobaczenia kolejny raz.